Jesteśmy w świątyni Andrzeja, gdzie mechanicznie dokończona została Jawa CZ Łukasza. W ogóle to popatrzcie na to miejsce. Tutaj jest naprawdę mega, mega fajny garaż. Jak widać, jest w nim też ciasno.
Same WS-ki i jedna CZ.
Same WS-ki.
Co to za garaż, jak w nim nie jest ciasno?
Popatrzcie na to, ile tu tego sprzętu. Jeden, drugi, trzeci, następny czwarty. Jest i tokareczka, i wiertareczka, wszystko jest. Tutaj pełno silników. Popatrzcie, gdzie się nie spojrzy. Zbiorniki, koła, wszystko jest. W tym tu by poskładał kilka motocyklów.
Więcej światła ci zrobię.
O, widzisz, ze światłem. Jest klimat. Klimat tego miejsca oddają chyba te motocykle do końca. Z czego jeden widać już na żółtych blaszkach. Zrobiony. O, tu mamy jeszcze jakiś zawias od kosa w rogu. Tam jakaś rama jeszcze jedna.
No to jest cały kos do zrobienia.
A, tu jest cały kos. O, widzisz.
Tam gdzieś silnik leży też.
Teraz fajnie. Czas na sprzęty Andrzeja.
Ta jest porobiona.
Ta już widzę, jest porobiona mocno. Zawias od czego tu jest, powiedz, z przodu?
ETZ.
ETZ-a.
Tarcza to.
Zegary też ETZ?
Zegary Benzer.
<laughs> Benzer jakieś.
Denzel Washington?
Dobra, widzę, że tu faktycznie chyba mało co zostało z takiej normalnej WS-ki. Co? Bo widzę i zawias z tyłu.
Tył jest Jawa. A.
Z tyłu jest Jawa. Aha.
Te są Chińczyki.
Chińczyk.
Amortyzatory.
Silnik? Coś było robione z silnikiem?
No podłubany, podłubany.
Podubany, czyli teraz powinna, znaczy idzie tak jak powinna iść.
To jest ten doprężony, odprężony?
Tak. No to się tak.
Przejedziesz się? Zawsze.
Andrzej, tylko nie wirażuj! Zimna jeszcze.
Zimna, zimna, no. Ale zapach ten sam.
Ale tą jeździłem.
Widać, że odpychać nie powiem inaczej niż normalna trójeczka WSK, co?
No tak, nie.
Tu jest widać, że no dopracowany silnik.
No właśnie silnik fajnie zrobiony. Doprężony, odprężony, wiesz.
Tak fajnie zawias pracuje, nie?
Fajnie ma przeplecione, wiesz, piastę koło
Dopiero jak się zakleje, to będzie chodziło.
O, podlej ją jeszcze. Andrzej, nie wirażuj mu.
<laughs> Miało być nie wirażuj, a się dopadł do maszyny. Nie, ale widać, że...
Wiesz, dawno nie jeździł, nie? Bo wczoraj wieczorem.
<laughs> Wczoraj wieczorem ostatni raz.
To ja idę po grabki. Bez kasku, bez niczego.
Istny diabeł, można powiedzieć.
<laughs> Nie no, ale potencjał w tej WSC jest. Jeździłem nią po skarpie takiej tam, gdzie wiesz, krosami sobie jeździmy.
No.
To, no kurde, no przejechała to samo, co wiesz, co my.
Radziła sobie?
No fakt, że tam jak pod dużą górę, no to tam ten dwusuw to musi, wiesz, tak, że tłoki wypluć, musi mieć takie obroty, żeby jechał, ale jechał, nie?
No właśnie. Nie widać, a słychać.
No.
Kolejny sprzęt i kolejny na żółtej blaszce.
Ile ty tego masz, Andrzej?
No jeszcze tam kilka jest.
Powiedz mi, to co tutaj jest, to jest oryginał wszystko chyba, tak? Prawie, czy prócz kierunków, czy tu jest coś rzeźbione?
Kierunki dołożone.
Proszę? Tu tylko kierunki.
Tak w miarę oryginał.
W miarę oryginał. Ale to jest, widzę, ta jedna z ostatnich, tak? Na kwadratowych błotnikach, na tej nowszej lampie.
Przedostatni rok, 8.4.
84, no to tak jak myślałem.
Powinno mieć już dużą lampę z tyłu. Ale mi się nie podoba.
Dużą lampę?
<laughs> Prosto.
A. Dobra. A ten tutaj obok, powiedz? A tutaj? To jest garbuska.
Tak.
125. Też chyba nic nie przerabiane za dużo, co?
No, manewri też ma kierunki dołożone.
Oprócz kierunkowskazów?
No i CDI dołożone.
Aha.
Tak to oryginalnie.
Tak, to nic więcej nie zmieniane, tak? Dobra. Co tam jeszcze masz, pokazuj. O, już chyba nas coś tu złapie, chyba nie zdążymy tego pokazać.
Tu jest kolejna garbuska.
To jest piękne.
A, to jest ta jeszcze z telewizorkiem z tyłu.
Do skończenia, no.
Do skończenia. No, fajny sprzęcik.
70 chyba drugi.
Popatrzcie na to. <laughs> Rower z silnikiem. To jest dopiero rzeźba.
Zbiornik paliwa ma w ramie.
No niesamowite, ty. Co prawda tam wchodzi pewnie z litr, co, Andrzej?
Dwa. Dwa.
2 litry wchodzi? No to trochę pojedzie, nie?
No to malutko pali.
Przerobiony wahacz.
No, też piasta zobacz jak w rowerze.
Piasta, chiński rowerek.
No z tyłu, nie? No.
Jest to od komara.
No rowerek niesamowity. Od komara.
No tak, ale w feldze kurwa od góra.
Pędza od górala, ale zrobione ci powiem mega. Też trochę pracy cię kosztowało, co? Żeby to zrobić?
Niepotrzebnej.
Niepotrzebne?
Ale to Andrzej, to po alkoholu tak wpadłeś na pomysł?
Czemu? Zawsze coś... <laughs> Czy po prostu? To jeszcze nie hamulce by się przydały, jakby chyba nie ma, co? Hamulców?
No będzie, już widzisz, o.
Aha. Coś tu się będzie działo, dobra.
Hamulec wisi.
A no tak, bo bęben jest od tego.
No i dobra.
Ale przedni działa.
<laughs> Znaczy to jest taki zwany spowalniacz, a nie hamulec.
<laughs> Tak, zwłaszcza jak jest mokro. Nie, no, jak jest mokro i depniesz hamulec, to szybciej jedzie wtedy.
To jest co? A to jest po remoncie, tak?
Aha.
Silniczek?
Nie jest jeszcze w remoncie, ale jest żywy.
Żywy. Aha, i to mamy do dwuramówki, tak?
Nie, ten nie.
Ten nie?
To jest do takiej właśnie WFM-ki czy WS-ki starszego typu.
Mhm. No, żeliwny cylinder. Też troszeczkę tutaj uszczerbiony.
Też trochę mam.
No, fajny motorek, silniczek. A tu masz kilka silników? Jeszcze jeden tam masz.
Także jak z tamtym coś się nie da, to ten będzie jeździł.
Aha, a powiedz mi, a tam z tyłu silnik co to jest?
WSK to jest do tego kosa.
Aha, tu masz jeszcze... Aha, no tak.
Tam mam jeszcze parę innych silników, bo tu mam jeszcze dwie ramy. Też kiedyś to poskładam.
A tam ramy co, zwykłych WSek, czy zwykłe trójki?
Zwykłe trójki, no. Chyba 76 jedna jest, a druga 79, jak dobrze kojarzę.
7,9 to już wychodziły te ptaki też, nie? No to też można było z ptaka zrobić z niej, nie? Jakby się uparł. Czy po...
Saka?
No bo po numerze nadwozia nie wychodzi, czy to ptak, czy nie ptak, tylko po prostu rocznik, nie?
No.
Także to już dowolność konstrukcji może być. <laughs>
Ja kolor mi się podoba.
A tu tak ładny... Co to za ładny zbiornik? Pomarańczowy. To jest tak jak ten kobus? Ten taki jajowaty właśnie? Czy co to jest?
To jest Chińczyk, taki zamiennik.
Chińczyk. Aha.
Na podobieństwo tamtego, ale to jest co innego.
Aha. Tu jest zwykły od WS-ki, nie?
Tak. No to jest też w komplecie do tego dostałem tam kosa.
Czarny. Aha.